Henryk Józef Kozak. Bajka, czyli przekorny wierszyk o starości. Dobrze jest mieć kopę lat, a jeszcze lepiej tuzin więcej. Dobrze jest nie oczekiwać ani wypatrywać epokowych czy cudownych zdarzeń. Dobrze jest nie pamiętać, że oszukała cię P R L, zadrwiła Trzecia Rzeczpospolita, porzuciła fortuna, dziewczyna i kochanka. Dobrze jest też nie wierzyć, że umierają jedynie przyjaciele, a plenią się tylko wrogowie. Wprawdzie wczoraj doliczyłem się aż czterystu sześćdziesięciu plus kilkudziesięciu z krakowskiego przedmieścia, z gmachu opatrzonego napisem Bóg, honor, ojczyzna. Ale ciągle jeszcze i zdecydowanie przeważają druhowie. Dobrze jest mieć nieprzyjaciół. Motywują, inspirują, chyba na złość im wszystkich ich przeżyję. Czytał Bogdan Dmowski.